Cześć widzowie, z tej strony Pat, a to jest niejako drugi odcinek z polskiej serii, ale jak widać tutaj zacząłem, to było na drugim odcinku, ale wideo się wykrzaczyło, więc niestety przenosimy plany na inny i dokończamy to koszenie. No co? No, obraz był tylko na, jakby to powiedzieć, 1/3. Dosłownie nie wiadomo, co się stało, nagranie się skrzaczyło, wiem prawdopodobnie przez co. I już więcej tego błędu postaram się nie popełnić. A więc wsiadamy i jedziemy. No nasz czas... Oj, przepraszam, tylko to włączyłem, żeby mieć. Trochę jestem na to zły, bo napracowałem się tutaj, chciałem wam pokazać. Tam jest błoto, w którym prawie zakopałem kombajn. Jestem zły. Wahahaha. Ja, dobra, wam przyjdę w skrócie. Skosiłem to po prostu całe pole. Jedna przyczepa, no 60 z przyczepą pełną żyta już tam jest na farmie. Tutaj Ursusa i no te dwa Ursusy z przyczepami tutaj podstawiłem. Co ja wam mogę powiedzieć? Dobra. Postaram się jakoś to dobrze posklejać. Mianowicie. No co mianowicie? No nic. Okej. Co? No, w skrócie. Mamy tutaj na tej... <laughs> Kurde. Na tej mapie, czyli Dolnośląska Wieś, mamy już wgrane owiec i żyto. Możemy sobie je zbierać, no. Ta seria będzie kontynuowana równolegle z Farmingiem 15. Z moim udziałem. O, ej, nie przenikana. Kurde, no. Tutaj piękna przyczepa Metal Techa. Nie no, ten materiał będzie dość słaby. Zdaję sobie z tego dużą sprawę, no bo pierwszy materiał wyszedł fajnie, a ten to po prostu... No nie fajnie, no nie fajnie, nie fajnie.
A, zapomniałem wam powiedzieć, ta seria będzie grana tylko na wizji. Czyli wszystko praktycznie, ewentualnie jakieś przygotowanie do odcinka w stylu nowych maszyn, przygotowanie sprzętu do pracy, to będę robił poza kamerą. Ale tak to wszystko będzie grane u nas, to znaczy, no na kanale, na wizji. Nie będzie żadnych tego, no, ale już złamałem zasady, bo no nie ma tutaj tego, nie ma na kanale tego, nie będzie tego odcinka. Drugi odcinek w Lost Mediach. No, smutno trochę, że pierwszy odcinek to omówienie sprzętu, drugi odcinek właśnie z tego to nie wyjdzie. No ale nie warto się smucić, trzeba iść dalej do przodu. Taką kiedyś sentencję słyszałem, że za nami tylko leży to, co wydalamy z siebie, a przed nami jest cała przyszłość. Dzięki Willy Extreme. <laughs> Ten youtuber to naprawdę też jest bardzo, bardzo dobry. Kto się nie wychował na ciekawostkach z GTA San Andreas albo Vice City? No, nagrywa i będzie nagrywał pewnie GTA 6. Chociaż, że jemu się na kanał YouTube nie wpierdzielił. No ale dobra. No, już jest trochę ciekawy. Dobra, żyto. Żyto. Raz słyszałem w serial 1670 w pierwszym sezonie Netflixa o tym, no, o tych sarmatach. Tak, sarmatach chyba. Jak nie, to poprawcie mnie w komentarzach. Po prostu, że był tam żart. Niestety go nie wypowiem, bo jeszcze mi Netflix prawa autorskie da, albo i gorzej zbanują kanał, a mogą za to, że no zapytał się tam chłopa, co się zaczyna na ży i potajemnie rządzi światem. No to odpowiadam, że pewna grupa ludzi, ale niestety nie powiem która grupa ludzi, bo YouTube jest jak jest, może nam kanał zamknąć. No i ten odpowiada, że ta grupa, a wielki magnata Sarmata mówi: nene, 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 żyto. To już pewno?
Ja, już pełna. Ty, dobrze, że tą drugą podstawiłem. Dwie pełne przyczepy żyta. No, w tym roku sypie żyto. Mam nadzieję, że będzie się dało to do silosu walnąć. Ajajaj. No jak nie, to od razu na sprzedaż i tyle. Chociaż nie pamiętam jak było. Mimo że na tej mapie przegrałem te lata temu tysiące godzin. Dosłownie w tysiącach można byłoby to policzyć. Miałem nadzieję, że ten materiał się nie skiepści i będzie calutki, idealny. Jeszcze go tego samego dnia wrzucę, może coś jeszcze w tygodniu nie no, w tygodniu muszę coś montować, nie ma opcji. No. No i zakończyliśmy właśnie żniwa żyta. Ten odcinek również będzie, no, ten odcinek na pewno będzie dość krótki. Kerchera z temu muszę zamówić, bo ten się w tym błocie tak ubrudził bizonik. O, reszta weszła na... Dobra, no to jedziemy na naszą gospodarkę. Wracamy ze sprzętem. Szkoda, że bizon się do żadnych szop nie mieści. Albo? Zostawić go u sąsiada, on ma chyba większy wjazd. A spróbujemy. Spróbujemy. Z headerem chyba się nie zmieści. Ale możemy spróbować. Sąsiad się raczej no nie pogniewa, jak tu bizonek zanocuje. O, idealnie się mieści. No żal ten header zostawiać.
A, nie mogę? Ty nie mogę, to... No dobra. Bizonik będzie stał sobie u sąsiada. Znaczy go nie rozkradnie. No ten header, nie mam gdzie go postawić? Albo mam? No czekajcie. Czy on by wszedł? Nie, bo tu się nie mieści. Dobra, pomyślimy nad tym. Wpierw Ursusik. Chwileczkę. A. No to jedziemy na naszą gospodarkę. Założymy plandekę. A w następnym odcinku będzie prasowanie. I wtedy wszystko wróci do normy. Mam nadzieję, że w następnym będziemy robić inną pracę. Mam jedno na myśli i bardzo mnie korci to. Mam nadzieję, że wypali. To też ładnie. O, tutaj już jedna Ursusik z przyczepą żyta stoi. I tym tylko teraz wrócimy. No ale ta przyczepa stała w takim magazynie na ziarno. No właśnie. Właśnie, muszę pomyśleć nad hodowlą krów. Ale to... No i właśnie, kolejna robota mi się przypomniała. No. Dobrze, to już... No najpierw to wysypiemy, później będziemy z tymi większymi. No, albo prawa, albo lewa. Gdzie to nie jest tu przyjmowane? No co to jest?
No a widocznie musimy po prostu jechać to żyto sprzedać. I nagle nie ma żyta. Nie żyto. Agroplon i polskie zboża w Agroplonie. O kurczę, gdzie to było? A ja da się coś takiego dać? No nic. A to pojedziemy Ursusiem. <laughs> Ursusiem. Nie, 60. Chwila. Agroplon. Musimy jechać do Nowej Wsi. No bardziej by się nam opłacało Ursusa, no ale 60 w poprzednim tym zaginionym odcinku była. No to pojedziemy nią. Szybciutko skoczymy, zakończymy odcinek i tyle. Jedziemy, brum. No, dwie przyczepy pełne żyta i tam trochę na trzeciej. Byśmy musieli wreszcie użyć tej 30. Mam pewien pomysł, ale 30, no to jest traktor, który ma dość stosunkowo małą moc. No to jest jeszcze chyba, ten model to jest chyba albo z 15, albo nawet z 13. On jest chyba nawet z 13 jeszcze przekonwertowany. Ale to mi nie przeszkadza. O, widać tutaj tekstury, no ale wygląda dość ładnie, zegary robią. Pedały są. Przepraszam, no jak to się inaczej, no to jest pedał sprzęgła, pedał hamulca, tu gdzieś jest pewnie pedał jeszcze gazu, skrzynia biegów. Nie obrażam żadnej grupy. Po prostu nazywam rzeczy po imieniu. Po imieniu. No to tak się nazywa, co, jak to inaczej? Nie wiem, no inaczej, no sprzęgło, no hamulec. No ale to, no to się inaczej nazywa. <laughs> A ja mi się przypomniałem jakie nazwa. No i jesteśmy w Nowej Wsi. Ej, a co tu rośnie ciekawego? Soja. W Polsce? Cio! Weź ci po trąbie i co? I tak nie wyprzedzisz. Ha, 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 ha. O kurde, ale czarny dym. Zobacz to.
<laughs> No nieźle, czarnym. To jest, ale tam syf, podjedziemy tam za chwilę. Zobaczycie, no ale to, o, ojej, ojej, dobrze, że ten Agro 15 jak tak wydał tą mapę. Ile ważymy? No, lekko ponad 8 ton. 8,5 ton. Gdzie tam? Pięknie się wysypuje. No niestety, że to musimy sprzedać. Ale będziemy ważyć bez żyta. Ej, ale ta przyczepka mieści... No, ponad, no tak 200, 2 tony ponad. Czy nie jest zła. Dobrze. A więc tutaj zakończę dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, łapkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Cześć!